Cześć, witam was bardzo serdecznie, ja jestem Cynk, mam nadzieję, że macie dobre humory, bo dziś zagramy, nie zagramy, żartowałem, rozdam wam grę Settlers. Idzie dla tej osoby. Jako jedyny się zgłosiłeś i jako jedyny dałeś komentarz, że do ciebie leci po prostu gierka. A co do drugiego komentarza, który otrzymałem, to nie było tam e-mailu, dlatego nie miałem jak w ogóle losować. Ale przeczytam wam ten komentarz, gdyż gościu poleca nam grę Settlers. Już sobie obczajam. Bardzo polecam Settlers. Gra rozgrywa się w czasie rzeczywisty z polityką i zarządzaniem ekonomią. Jedną rozgrywkę nie grasz 15-30 minut, tylko nawet 10 godzin lub więcej. Bardzo polecam grać ze znajomymi. Samemu może być ciężko podbić całą galaktykę. Jak nie inwazję innej rasy, to galaktyczny smok niszczy ci planety, bądź nawet czarna dziura. Gra jest trudna i monotonna, muszę to przyznać, ale dla niektórych uzależniająca. Tak dodam, że wraz ze znajomymi rozgrywaliśmy mecz trwający prawie 40 godzin, a i tak przegraliśmy. Jeśli masz pecha i od razu masz wrogą rasę po sąsiedzku, to mecz może się skończyć w 10 minut. Dzięki za komentarz, za polecenie tej gry. A wygrywa tą grę Anione, bo jako jedyny dałeś komentarz. Jako jedyny dałeś e-mail w komentarzu, więc gratulacje, wygrałeś. Kolejną grą, którą rozdam, moim zdaniem jest to bardzo niedoceniana gra, jest to The Settlers 7, Gold Edition akurat mam. Ja gram grę, mam edycję historyczną, bardzo fajnie mi się gra, polecam gorąco każdemu, kto chce. Moim zdaniem jest to bardzo niedoceniona strategia, jest bardzo przyjemna i chyba najbliższa pierwowzoru, czyli jedyneczki, jaką można było spotkać w kolejnych częściach The Settlers, więc jak byłem bardzo malutki, to zagrałem sobie w jedyneczkę The Settlers, ale ja wtedy nie ogarniałem kompletnie tej gry. Nie miałem pojęcia, co tam się robi i tak dalej, więc dopiero po latach sobie ogarnąłem, co kaman. I powiem wam szczerze, grałem w inne Settlersy i The Settlers 7 to chyba najlepsza możliwa w tym momencie po prostu strategia. Oczywiście, jeżeli mówimy tu o Settlersach, nic poza tym, bo wiadomo, że Total Wary moim zdaniem biją je na głowę, ale The Settlers jest bardzo, bardzo przyjemny, bardzo miły w ogóle w oglądaniu. Ja osobiście jak gram, to często buduję sobie zarąbiste miasto i latam z kamerką po całym mieście, obserwując, jak sobie te życie tam tętni, więc no super się to robi, dlatego czasami misje, które powinny trwać z 10 minut, ja rozgrywam po półtora, bo po prostu się patrzę, jak oni wszyscy sobie żyją, jak sobie to wszystko funkcjonuje. Naprawdę świetna zabawa, gorąco polecam. The Settlers 7 jest do rozdania ode mnie. Gratulacje dla osób, które będą chciały się zgłosić, a mam nadzieję, że będą się chciały zgłosić. Dzięki wielkie za słuchanie, dzięki wielkie za oglądanie i do następnego filmiku.